Mega się jaram. Brawo, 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 krzyczą kibice. Jeszcze nie mamy gdzie spać, ale lecimy.
To jest nowy początek.
Dosłownie. Ej, co to za książka? <laughs> No, moja.
Nie grasz już
Tam. 20 minut temu. Przydałoby się gdzieś lecieć? Jezu, jest 1:47, ja spałam.
Dobra, jak trafisz 40, to zapłacę.
Ale i Pomalowałam pasy.
Jest ogólnie tak pięknie.
Widać.
Jeszcze nie wiem.
Kawa w świątecznych kubeczkach.
Na co te pieniądze pójdą?
Jest 5:40. Ubrałam się tak samo jak wczoraj. Tylko na to jeszcze pójdzie pole, więc w sumie tego nie będzie widać. Zaczynam oficjalnie vloga. <laughs> Dobra, nie jest tak źle. Ale zrobiłam wczoraj loki, bo nie wiedziałam. No bo tak dawno nie robiłam. To był kiedyś mój sposób, którego używałam codziennie, robienie loków na sznurku. On idzie. Fajnie. Dobra, na razie wyglądam jak... Ej, mega hot. <laughs> W sensie mega fajny.
Pieniądze na służbę zdrowia minister finansów przekaże do 3,5 miliarda złotych. Na co te pieniądze pójdą?
Jest taka mgła. Jeszcze się coś drze. O kuźwa, jak zimno. Ej, nie, to jest przesada. Czemu jest tak zimno? Jeszcze raz. Ej, mega ładnie. Ja uważam, że nadaje się do śpiewania.
Ja uważam, że nie nadaje się do śpiewania.
Ale dlaczego tak twierdzisz? Jest autentycznie 4 stopnie. Ja nie toleruję czegoś takiego. Przyszła wypłata, dzwonię do Aki, żebyśmy już kupowały te loty. W dzisiejszym spotkaniu po strzelonym golu Górnik Zabrze. Dobrze, dobrze, krzyczą zawodnicy.
Zobacz.
Dobrze, dobrze, krzyczą zawodnicy.
Cytując jednego z kibiców, Filip gra dobrze. Tak go pamiętam z zeszłego roku. Czy kibic dalej zgadza się ze swoją opinią? Mówię o tobie.
A tam to Filip podał do przeciwnika. Boże. Nie podał do przeciwnika, to jeszcze błąd popełnił.
W górę, w górę salutuje jak trener.
Brawo!
Brawo, brawo, krzyczą kibice. I rozbrzmiał gwizdek oznaczający przerwę w dzisiejszym spotkaniu. Wracamy do was już. Nic się nie stało.
Wiesz jakiś jeszcze sweter albo bluzę?
Przecież sama nie wiesz, czego chcę. Musisz łyżeczką.
To nuggetsy jest takie fajne.
Tak zajebiście grały, kurwa. Cały tydzień trenują, później wchodzą takie kurwa.
Tak, chłop daje siebie wszystko
Takie kurwa błędy takie, wiesz.
Ale byłem nie grasz już ty
Masakryczne.
Fajne, tylko trzeba posłodzić.
Nie pokazałam we vlogu, jak wyglądam. Tak wyglądam. Zaraz wam potem pokażę outfit, ale idziemy na babciową imprezę kuzynki Amelii. I tak się prezentuję. Zaraz jadę po Ankę, po Amelię i jedziemy na imprę. Patrzcie, jakie mam złote cienie. Po prostu wszystko się zgadza, korale. Mój tata myślał, że ja tak serio idę i się pyta, czemu się kreuję na taką zołzę. Ja tak, aha, zapomniałam w ogóle nagrać tego Get Ready With Me, kurde, całego. Zapomniałam o tym vlogu. I'm so sorry, guys. Przepraszam was, moi widzowie. Nigdy więcej już o was nie zapomnę.
No wyglądasz jak babcia. Ja niestety.
Dzięki, dzięki.
No aż tak nie, ale.
Aha. <laughs> Myślałam, że to od razu zauważysz.
Fizyka, spokojnie.
Nie no, dobra, wyglądasz brzydko. W sensie jak babcia. Dzień dobry, dzień dobry. Amelia, Amelia. Wiecie. Nie no, nie widać nic. Witam kolejnego dnia. Muszę ogarnąć coś z tą grzywką, bo ona już wygląda trochę. Zaraz idziemy do Anki. Kochani, kupować loty. Także wyczekujcie vloga z Fuerteventury.
I co dzisiaj? Spokojny dzień, pójdę do babci czy coś. No weekendzik, wiecie, jak weekendziki wyglądają. Chciałabym popisać, ale po prostu ja nie wiem. To jest... Cieszę się, że to przynajmniej udokumentowuję na tym vlogu. Kochani, kupujemy loty, loty, loty. To cena za 3 osoby, jak coś, nie coś masz tak bliż. Amelia się zdecydowała, no to impulsywnie dość, ale trudno, jolo, tak? Kochani, lecimy na Fuerteventurę. Jeszcze nie mamy gdzie spać, ale lecimy.
Marek doszedł do wniosku, że teraz
Masaż jakiś zajęci. Wiem, że kiedyś grałem, ale to z 30 lat temu. Może nawet więcej.
No to generalnie to jest taka fajna gra, wiesz.
Jest super gra.
Nie ma emocji. Poker jak jest są pieniążki, to jest petarda.
Jak nie ma emocji, jak grasz z Filipem i z tatą, to są emocje, tylko trzeba się rozkręcić.
To nie tu.
Dałeś już? Może?
Nie dżemka, tylko generalnie to nie była dżemka, tylko że zaraz wygra.
Aha.
Co, drzewka w sensie?
<laughs> Zapomniałam. Ona wybaczy moje wady.
Wybaczę błędy.
No to teraz to za ten 25, 30, Zuzia kreska.
A jak przegrywasz, to masz 100. Albo 150, jak masz pierwsza kreska. To nie musisz tak robić.
Zuzia wygrywa.
Ale weź to przy.
A ja muszę, bo żeby było widać. Bo...
Jaką masz ksywę?
Kto?
Nie ma ksywy.
No nie, no z kopcia czy...
To się nazywa...
Pod kontrolą.
Bo się nie naświetlam regularnie. Mhm. To musicie powiedzieć na moją mamę. Po niej widać.
Muszę posprzątać i zaraz jechać z babcią na cmentarz. Ej, ale jestem blada. Ale jestem blada. Na szczęście co? Jedziemy na wakacje! Moi kochani, robię w ogóle jeszcze TikToka z Portugalii sprzed 3 miesięcy, ale wczoraj z Amelią wieczorem, w sensie, no to w sumie to było jak zasypiałyśmy łanki, oglądałam vloga naszego, fragmenty i to po prostu jest taki hit, że robię teraz Portugalia Core. Moja ulubiona miejscówka nowa na telefon. I teraz co? Aha, no teraz jadę na cmentarz.
Blokowana jest także A2 w Lubuskiem pomiędzy Rzepinem a Świeckiem.
Co ty gadasz? Chciałabym się wziąć za to pisanie, bo to jest nieśmieszne. Ja potrzebuję pomocy jakiejś, specjalisty po prostu, no. Jakiegoś coacha mi trzeba. Nie no, żartuję, jestem swoim coachem, wszystko jest w głowie. Witam serdecznie, wiecie co to znaczy? Próbujemy się podciągnąć ponownie. Czuję to, że to się nie uda. Oj. Ale czuję również, że jestem silniejsza. Dobra. Nic z tego nie będzie, bo to nie jest śmieszne. To już jest trzeci surfing, to już trzeba zrobić progres. O! Ej, dobra, robimy szpagat. Zobaczymy, czy dalej mam sobie to coś. Oh my god! Oh my god! Boże. Ja PD!
Minut na niego czekam. 10 minut. You know what this is. Zastanawiam się, co jutro mam robić, bo moja mama jedzie zawieźć pana do Zabrza i Nadia chyba też chciała jechać. I pasowałoby mi jechać, tak o, ale z drugiej strony muszę na środę zrobić plan licencjatu. I kurde bele, ja nie wiem, co ja mam robić. W sensie równie dobrze mogę zrobić to w aucie. Dobra, i tak chyba prędzej zrobię to w aucie niż w domu, tak szczerze. Ale w ogóle jak ja mam to zrobić? Ja nie wiem. Ostatnio też tak robiliśmy, tylko mój brat mi tego nie wysłał, ale nie trafiłam. I jak trafię, to płaci.
Dobra, jak trafisz 40, to zapłacę.
Jak trafię 40. Nie, ale ja nie mam 40.
Ci? Bo ty nigdy tego nie zrobisz, że zawsze cię zmuszę, żebyś się ze mną przejechała.
Kur! Ale cztery! Witam serdecznie. Godzinę mamy 21:52. Siadam do planu mojej pracy licencjackiej. Ciula, nie mam nic. Mam to zrobić do środy. Nie, nie będzie to raczej długie, to ma być takie bardzo wstępne. To jest tak, trasa do Zabrza wygląda tak z Dębicy, że jedzie się autostradą do Krakowa. Znaczy cały czas tą samą, ale takie punkty kulminacyjne. Do Krakowa i z Krakowa się jedzie do Katowic i do Zabrza. I to robimy o 6:30. Potem wracamy z Zabrza do Dębicy. Wsiadamy do auta z Anką, zapakowani do Krakowa i jedziemy z Dębicy do Krakowa. Tutaj. Praca licencjacka. No, tak. Tyle wiem, że jest to praca licencjacka. Bo nasz promotor nie powiedział nam ogólnie za bardzo nic. Dlatego teraz pytamy pana czata, czy pytaj. I naprawdę gardzę czatem GPT, ale no. Jak powinien wyglądać plan pracy? Powinniśmy raczej zacząć od tytułu, którego też nie mam, ale zrobimy to. Dobra, aha, guys, jakoś mi to idzie. I weszłam teraz w taki, bo cały dzień było mi się tak trudno zabrać do jakiegoś działania i teraz weszłam w taki mood, że może nawet coś napiszę. Witamy z Zabrza <laughs> i robimy sobie spacerek po Zabrzu. Chciałyśmy przed chwilą pojechać autobusem, ale nie weszliśmy w niego, bo był straszny i pusty.
Ale tu jest ogólnie tak pięknie, że warto się przejść po prostu.
Naprawdę, patrzcie, tu jest tak, ta pogoda tak sprzyja właśnie temu klimatowi.
Ja jestem wzruszona. Ja jeszcze tego miasta nie widziałam.
Ej, tu jest jakiś, możemy iść. Nie, dobra, to wygląda strasznie, nie idziemy do tego lasu. Chcemy się przejechać tramwajem, potem tu wrócić, bo Filip i Dawid teraz mają trening 2 godziny i moja mama wpadła na super pomysł, że będziemy oglądać ten trening.
A my bardzo chcemy to zrobić, dlatego poszliśmy. Także
Możemy biec.
tak, o właśnie, zróbmy trening same.
Albo zrobimy takie skoki.
Damy wam update, co odkryłyśmy w Zabrzu. Ej, tu ładnie jest.
Ej, gdzie kroki? Co tu się dzieje?
To słońce, te promienie mnie oślepią.
Szkoda, że nie wzięłam tego.
Takie krajobrazy. Ale skróciki.
Słabe to było to.
Jesteśmy w takiej dupie. Nie wiem. Nie chcę tam iść. To idziemy tam. Dobra, idziemy w te bloki z powrotem. <laughs> Ale gówno. Znaleźliśmy ładne miejsce. I to jest takie jak te TikToki Exploring Zabrze until it's ugly. Nie, until it's beautiful.
No siadam.
Musisz iść na studia do Krakowa. Przyszliśmy do jakiejś kawiarni i będziemy testować deserek Snickers. Z przybitki. Dajesz. Uuu, dawaj, próbuj. Dobrze, próbuję.
To ja chcę jeszcze to z dołu.
No właśnie, trzeba tam się dostać.
Mhm. To jest jakby owsianka.
Mhm.
Dostałam się.
Mega dobre. Polecamy. Murawa Bistro. Pod stadionem Górnika Zabrze. Jest dobrze. Tutaj jest ogród botaniczny, do którego nie wejdziemy.
Piękny.
Tutaj jest stadion, do którego ty...
Piękny.
Oj, Kleo. I do którego też nie wejdziemy. Ładny jest ogólnie. Jakby ja bym zaliczyła to na naszej liście dzisiejszej. Po prostu. O, jest przystanek Zabrze, ogród botaniczny.
Na żądanie.
I to jest nasz kolejny przystanek naszego zwiedzania dzisiejszego.
Tak. Pierwszy za tobą.
Ceny mocno zrobię.
O.
Start.
Wzięliśmy auto do cioci. Już jestem, przeteleportowałam się z powrotem do Krakowa. Jedziemy na mieszkanie.
Jedziemy na mieszkanie.
To... <laughs> Wielkie umysły myślą tak samo.
Unagi.
U nogi. I która jest godzina? No, czekamy na autobus jakiś, bo tu już nie jeździ. No i ja muszę robić tą pracę licencjacką, bo tego nie zrobiłam wczoraj i ogólnie taki... I no. Ale jutro na 8.
Się uczymy.
Ogarnąć, która jest w ogóle właśnie godzina, bo ja muszę iść na uczelnię. Mam na 8. Jest po szóstej, nie, przed siódmą jakoś już jest. No i co, jemy sobie śniadanko. Kawka oczywiście, bo jakby inaczej. Pogoda nie jest zła. Mogło być gorzej. Idziemy na uczelnię.
Oh yeah.
A może to są bombki? Nie. Może.
Nie ciebie, ciebie nie widać.
Macie kawę ze Starbucksa na uczelni.
Kawa w świątecznych kubeczkach.
W świątecznych kubeczkach. Witam serdecznie, wracam z uczelni. Nie no, nie wytrzymam z tą grzywką. Wieczne poprawianie po prostu. I co? Mega ładna pogoda. Może pójdę do parku popoprawiać książkę w sumie. Trzeba korzystać. Tak się kończy krojenie cebuli. Robimy dobry obiadek. Zaraz wam pokażę.
Bye bye, smacznego.
Robimy kapuśniaczkę z przepisu mojej cioci. Potrzeba do tego pieczarki, cebulę i ciasto francuskie. A ty co robisz?
Jeszcze nie wiem. Na razie kroję cukinii.
Oh yes! <laughs> Oh tak! Mi się nie chce robić takiego, wiecie. Piękne.
Ja
Kochani, patrzymy, wyglądamy za okno. Nie powiem dlaczego, nie mogę zdradzić tego powodu we vlogu. Jest widać. Zostań tu! Zostań tu! Nie! Anka! Trafi! Anka! Anka! Nie! I robię krzyżówki i zaraz zaczynam zajęcia. A właśnie, obiadek, te kapuśniaczki wyszły pyszne. To jest tak, że rozkładacie ciasto francuskie, dajecie ten farsz tak jakby wzdłuż, potem zawijacie i cz, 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 do piekarnika i pyszne. Ogólnie mega trudne są krzyżówki, naprawdę. Duży pies. Wilczur? Nie. Nie jedna w talii. Fałdka? Nie nagrywałam nic rano, ale zjadłam pyszne śniadanko. Jeju, ale Anka głupio stanęła. Boże, żeby ona mandatu nie dostała. Jedziemy zawieźć auto Anki do mojej cioci znowu. To jest never ending story. Jutro jedziemy po nie znowu, bo idziemy na koncert Sobla. No, mam tutaj książkę, żeby siedzieć tajemniczo w autobusie i może akurat ktoś spyta, ej, co to za książka? <laughs> Moja. No, tak właśnie marzę o tym. Potem mam o 15 dopiero zajęcia. I jeszcze mam po siłowni zajęcia zdalne. No dobra, czekajcie. Odpalmy tą furę, bo zimno tu. A i my musimy dzisiaj scenki zrobić na te zajęcia jakieś. Oh my god. Dobra, damy radę.
Robić ręce. Nie wytrzymam z tą grzywką dzisiaj, przysięgam. Czasem się tak zdarza, że się czujemy po prostu jak... Nie. Nie, nie, nie. Pozdro. Sponsor mi. Mega ciekawe. I będziemy dzisiaj wieczorem piekły brownie, albo robimy taki wieczorek filmowy, albo idziemy na miasto. To się jeszcze zobaczy. Kawka z Starbucksa. Mega czad. Planujemy vloga. Wracam z zajęć. Były mega śmieszne zajęcia. Robiłyśmy jakieś scenki w ogóle rekrutacyjne. Mega fun. Idę do domu i właśnie nie wiem, czy wychodzimy gdzieś na miasto, czy nie. Myślę, że <laughs> dam znać. Kochani, wyszłyśmy. Byłyśmy w Eszwicy, nie, jak się Eszeweria.
Nie wiem.
Nie wiem, taki mega krakowski stary vibe, mega vibe ogólnie.
Maria, no. Dosłownie taki typowy Kazimierz.
Taki, że ja w sumie, taki typowy Kazimierz, ej, to jest mega w ogóle miejsce, żeby pokazać komuś taki Kraków, takiemu komuś z zagranicy.
Tak, no. No. Dosłownie. A to jest taki vibe, taki mi się tak kojarzy też Praga. To jest taki...
Praga?
No Praga i takie...
To mi nie. Ale w sumie trochę, no. I teraz to już byłyśmy tam i teraz idziemy do... Nie wiem. Love Krakow. Jest 8:00 jakoś, przed 8:00. Miałam wstać o 7:00. Zjeść śniadanie, pójść na siłownię. Ale wróciłyśmy z Anką wczoraj tak po pierwszej. No i nie wstałam tak jak chciałam. Dlatego nie zjadłam śniadania, ale idę i tak na tą siłownię. Zapomniałam o tym, dobra. Aż mam teraz od razu lepszy humor, więcej energii, bo idziemy dzisiaj na Sobla. Także mam zajęcia zdalne, potem idziemy na Sobla. I tak się kończy dzisiejszy dzień. Po prostu będzie taki rozpir, nie wytrzymam. Pomalowałam pasy, umyłam włosy. Jest godzina 12:30, około 15 wyjeżdżamy. I właśnie nie wiem, czy jeszcze jechać do galerii. Jeszcze przydałby się jeszcze jakiś obiad zrobić, ale absolutnie nie jestem głodna, może zgłodnieję. No, także będę update'ować. Mam jeszcze zajęcia, ale trudno się słucha tego pana. Bardzo trudno. Drodzy widzowie, przed nami jest coś tam Arena Gliwice. Duże czy zrzucę spodnie. Jak się jarasz?
Idziemy.
Mega się jaram.
Anka, jak się jarasz?
Bardzo się jaram.
Ale zazdro, tak mi zazdroszczę, że nie wytrzymam.
Weszłyśmy, więc bilety działają.
Działają. Tak, przeszłyśmy.
Nie Nie scam.
Już oficjalnie.
Idziemy na koncert Sobla. Jesteśmy, jeszcze nie wiemy, czy to nasze miejsce, ale jest vibe. I patrzcie, tu będzie ekran, gdzie będzie widać mordę Sobla, a tutaj są dwie sceny, gdzie będzie jego widać, więc ogólnie nie jest tak źle, jak myślałyśmy, że będzie.
Ogólnie to się jeszcze troszkę okaże, co nie? Tak dokładnie, gdzie siedzimy.
Ale będzie dobrze, jest dobrze. Ja się pozytywnie zaskoczyłam. Liczę na swój telefon, bo mój ma 8%. Jaram, ale się jaram, ale się jaram.
Zawsze pierwszy, by złapać za klamkę. Wiesz, nie chciałem dzieciakiem być, co stoi w przejściu. Pierwszy, co otworzy drzwi, ja. Zadzwoń, jak skończysz.
Dlatego dawaj, zapalaj to! 10!
9!
Koniec trasy, napisz, jak będziesz tor, to jest koniec, to jest nowy początek. Dziękuję wam naprawdę za każdą chwilę wspólną.
Jesteśmy jak prawdziwe psychofanki, dosłownie. Nie, ale mega fajne ogólnie, że takie robi rzeczy. Nigdy nie zagaśnie, Z nami nie wypije, niech się coś tam skryje.
A kto?
Każdy ma inną wersję.
Idę do piekarni. Jezu, co z tą grzywką jest nie tak? Idę do piekarni po coś do jedzenia. Odbierają mnie moi rodzice. Wróciłyśmy o jakiejś drugiej. Jeśli pytacie mnie, czy się wyspałam, odpowiedź brzmi nie. Pozdrawiam. Kupiłam sobie całą kawę, całą ją wylałam prawie, bo biegłam na autobus. Wstałam 20 minut temu. Nie wiem, co się dzieje. Czekam na pociąg. Rozkminę na temat grzywki, bo jak ogólnie to mi się podoba i się sobie podobam w grzywce, to przez ostatni tydzień bardzo mi spadła samoocena przez tę grzywkę, bo ona wygląda tylko czasem dobrze. Jak miałam wcześniej włosy, to wyglądałam zawsze dobrze. W tym lotnisku chyba przydałoby się gdzieś lecieć. Co, ja wam potem opowiem o tym koncercie, ale było tak... To jest taki rozpierdziel był, że nie wiem, nie mogę. Tego nie przeżyję przez następne całe życie. Było kilka momentów takich, nie wiem, czy widzieliście na TikToku, ale że troszkę mnie zaniepokoił tutaj Nasty Sobel, ale... Filipowi, Dawidowi. Sobel mnie rozebrał. Nie dzieje mi się nic złego. Tylko gardło mnie rano bolało, teraz mam katar. W sensie jestem po prostu przeziębiona, ale ja ogólnie mam zazwyczaj tak, że dosłownie serio nie żartuję, bo ja rzadko choruję, a jak choruję, to tak kilka godzin i jutro już będzie git. I jak mnie tak trochę rozłoży, to jest jedyny czas, kiedy ja tak faktycznie sobie pozwalam odpocząć, tak. To nie chodzi o to, że jestem zapracowana jakoś mega, mega na co dzień, że ten, tylko bardziej, że nawet jak nie mam co robić, to ja w ogóle nie odpoczywam, bo ja sobie cały czas wmawiam, że nie robię wystarczająco. Jak jestem chora, to mam tak, że w sobie leżę tak przez kilka godzin, ale jest tak fajnie. <laughs> W sensie, nie przeszkadza mi to. Kończę tego vloga, bo będzie za długi. Never looked so hot. A przynajmniej zmontuję vloga. Także są plusy tego.
Wyświetliło mi się story kogoś, <laughs> kogo widzieć nie chcę. Aha, no także są plusy przynajmniej tego wspaniałego dnia. Jeszcze nie zaczęłam montować tego vloga. Ja nie wiem kiedy. Jest 21:47, ja spałam? Nie wiem. Może. <laughs> Zawsze działa. Nice.
Bliżej siebie.
Z iPadem. To jest kompozycja plus ten zielony dla przełamania z tym kwiatkiem. Ej, mega mocne.
Napiszę Słuchaj.
Ej, winogrono to jest najlepsza rzecz na świecie, takie z ogródka.
Nam się zatańczyć ten freestyle.
Tu vlogasek, z gwiazdami.
Myślę, że to był najbardziej nasz taniec, jaki mogliśmy
Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. See ya!